Cześć, jestem Karolina z Tuplu. Nie wszyscy z Was wiedzą, że oprócz sklepu internetowego mamy również sklep stacjonarny na warszawskim Mokotowie. Zapraszam Was dzisiaj do naszego sklepu. Jednym z najczęściej zadawanych pytań przez naszych klientów jest, co można kupić na prezent dla roczniaka. Chodźcie ze mną, pokażę Wam nasze propozycje. Jednym z naszych bestsellerów jest ten oto pojazd SCOOTANDRIDE. Jest to pojazd, który rośnie wraz z Waszym dzieckiem. Tak naprawdę już maluchy stawiające pierwsze kroki mogą korzystać z niego w opcji jeździka. Natomiast kilkoma ruchami, jednym przyciskiem jesteście w stanie zamienić go w hulajnogę, która posłuży aż do 5. roku życia. Zobaczcie, jest to super opcja.
Co tam jeszcze masz?
Chodźcie dalej. Następnym naszym pomysłem jest ten Keybord ze skaczącymi ptaszkami od B Toys. Wspaniała zabawa, sami zobaczcie. Kolorowe ptaszki poskakują, możecie przy okazji grania uczyć dziecko kolorów. Mamy tutaj też różne melodyjki. Teraz pokażę Wam kolejny prezent. To jest taka klasyczna zabawka, piramida. Tak naprawdę piramidek mamy wiele rodzajów. Najpierw pokażę Wam nasz bestseller od 6 lat, Zakręcona wieża z Fat Brain Toys. Ona naprawdę robi wow i tylko na dzieci, jak również na dorosłych. Zobaczcie, jest taki świderek i możemy po prostu wkręcać elementy. Tak wygląda w opakowaniu. Ale tak jak wspomniałam wcześniej, wszelkiego rodzaju piramidy cieszą się powodzeniem, stymulują jakby małą motorykę. Tutaj macie na przykład taką kartonową piramidkę z gumowymi zwierzątkami od Djeco. Macie aż 6 zwierzątek i tu mają swoje domki. Oczywiście można również wkładać to jedno w drugie, te kosteczki. O.
No wtedy też mniej miejsca, nie? Zajmują.
Tak, zajmują mniej miejsca. Są tutaj różne zwierzątka, cyferki, także też można ćwiczyć pierwsze słowa. O, świnka, dopasuj świnkę. I również tego typu piramidki są już teraz na przykład w trójkątach, tak jak ta z Janoda. Tutaj mamy zwierzątka akurat z farmy.
A teraz coś dla małych majsterkowiczów, pchacz i warsztat z narzędziami w jednym. Marki Janod. Tutaj jest dokładnie ten produkt, tylko że on już ma 100 lat.
<laughs> No może nie 100.
Może nie 100, ale pewnie już co najmniej z 8. I to jest stara wersja kolorystyczna, ale ogólnie o to chodzi, że właśnie dziecko może sobie pchać. Mamy tutaj miejsca na narzędzia, na magnesiki i ogólnie w zestawie jest aż 25 drewnianych elementów, które można przykręcać tutaj na miejscu. Zaraz Wam pokażemy, jak wygląda obecnie nowa wersja. To już jest taki duży, fajny prezent. O, jest taki srebrno-czarny, pomarańczowy, niebieski kolorki. Fajny bardzo prezencik. Propozycja trochę bardziej dla dziewczynek, ale oczywiście też nie tylko. Chłopcy też lubią bawić się lalkami, szczególnie, że teraz laleczki są i w wersji dziewczęcej, i chłopięcej. To są takie miękkie laleczki. Mamy je z różnych firm, na przykład Lilliputiens. Można im zdjąć sukienkę. Jest też na przykład wersja w nosidełku. Jakby to, że możemy zdjąć ubranko, też pozwala ćwiczyć małe rączki, że tak powiem, małą motorykę. A teraz pokażemy Wam wersje takie bardziej prezentowe, też w ładnych pudełeczkach z marki Little Dutch. Poprowadzę Was ścieżkami krętymi naszego sklepu. O, i tu są właśnie laleczki właśnie chłopcy w różnych rozmiarach. I również mamy właśnie wersję w nosidełku ze smoczkiem, z czapeczką, z jakąś apaszką. I również są dziewczynki. Może.
A i ten smoczek w ogóle jest na magnes, że tak.
Tak, przyczepiamy go na magnes do buźki. O, i tu są ładne kartoniki prezentowe.
Towe.
Kolejna nasza polecajka to jest również klasyczna zabawka, jaką jest przebijanka. Ona ćwiczy koordynację ruchową, koncentrację, no i oczywiście umiejętności manualne. Mamy wersję drewnianą, na przykład z Little Dutcha. Jak przebije dziecko wszystkie klocuszki, no to obracamy i zabawa jest od nowa. Zobaczcie, ta przebijanka z Little Dutcha ma tutaj takie specjalne silikonowe pierścienie, żeby było trudniej przebić elementy. Oczywiście to robi troszeczkę hałasu, ale dzieci to uwielbiają. Natomiast nieco cichsza wersja przebijanki to jest Whacky Ball z B Toysa. W tym roku jest odświeżona nowa wersja kolorystyczna i tutaj jest taka przebijanka z kulodromem. Wrzucamy sobie piłeczki i przebijamy.
A właśnie, zapomniałam Wam wspomnieć o jeszcze jednych lalkach z firmy Miniland. To są laleczki pachnące wanilią. Mają prawidłowe ukształtowanie anatomiczne, czyli mamy tutaj rozróżnienie na płeć, mamy chłopców i dziewczynki, mamy malutkie wersje i wersje większe z włoskami. Dodatkowo tutaj, zobaczcie, są lalki ze wszystkich stron świata, co pozwala również tutaj kształtować w dziecku tolerancję już od najmłodszych lat. Pomysł na prezent dla najmłodszych to są różnego rodzaju kostki edukacyjne, zwane również kostkami manipulacyjnymi. To jest taka zabawka, która ma bardzo dużo funkcji. Tutaj macie przepiękną drewnianą kostkę z Little Dutcha. I tak jak widać, na górze jest pętla edukacyjna. Tutaj mamy trybiki. Tutaj mamy też kosteczki z obrazkami, z cyferkami. No i oczywiście jest również sorter. Tutaj też jest taki labirynt. Pokażę Wam jeszcze większą wersję z Janoda. Mamy taką pokazową na sklepie, tylko musicie kawałek iść ze mną. O, to jest już taka większa wersja, natomiast wygląda to tak naprawdę podobnie. Tu jest sorterek, drewniane elementy. Tutaj mamy jakieś gałeczki, którymi można pokręcić. Jest również lusterko, są także trybiki. No i tutaj tak samo taki labiryncik. Fajne jest też to, że można powrzucać te zabaweczki tutaj do środka, więc można coś tam pochować i można to schować na przykład, nie wiem, pod łóżko, będzie mniej miejsca zajmowało.
No i tu jeszcze mamy taką wersję też z stolikiem, tak.
Stoliczek edukacyjny, tak, to też jest bardzo popularna zabawka, właśnie prezent na roczek, jak ktoś ma więcej miejsca, to również klienci wybierają tą wersję. Pokażę Wam jeszcze taki jeden nietypowy prezent na roczek, ponieważ czasami na przykład przychodzą do nas babcie, ciocie, które nie wiedzą, jakie zabawki ma dziecko w domu. I też fajnym pomysłem jest na przykład coś innego, a są to plecaczki. My też zawsze je właśnie polecamy. LittleLife ma plecaczki dla dzieci właśnie od pierwszego roku życia. Są w kształcie różnych zwierzątek, ale jest również policjant, pogotowie i straż pożarna z takimi tutaj przyciskami, które się świecą. I o co chodzi w tym plecaku? On może pełnić również funkcję szelek, więc na przykład też przyda się przy nauce chodzenia albo po prostu sprawdzi się na, nie wiem, lotniskach, w galeriach handlowych, gdzie chcemy malucha mieć przy sobie, a maluch ma większą swobodę.
Mamy pas piersiowy, mamy smyczkę, to jest akurat uchwyt do smyczy, tutaj na obrazku widać, karabinczyk przyczepiamy do tego kółeczka i wówczas właśnie plecaczek pełni funkcję szelek. Dzieci bardzo je lubią, ponieważ właśnie nie są jak klasyczne szelki, ale są właśnie ładne wzory. Można sobie schować własny bidonik, zabaweczkę małą, jest miejsce na wpisanie danych dziecka. Dawajcie nam znać koniecznie w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć, jakie zabawki, jakie zestawienia. Zamierzamy nagrywać dla Was więcej filmików. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Łapki w górę i dziękujemy.